Zadanie trzecie. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Wszystkich różnych liczb naturalnych czterocyfrowych, które są nieparzyste i jednocześnie są podzielne przez 25 jest. No tutaj musimy wykorzystać na pewno regułę mnożenia, ale zastanówmy się. Po pierwsze musimy mieć liczby czterocyfrowe, co symbolicznie sobie zapiszemy w taki sposób. No i teraz, żeby taka liczba czterocyfrowa, naturalna, żeby ona była podzielna przez 25, to tutaj musi stać liczba na pewno 25, to będzie pierwszy przypadek. Natomiast w drugim przypadku tutaj, no właśnie, ja napisałam 50, ale jeżeli będzie stało 50 na tych dwóch ostatnich miejscach, to znaczy, że ta liczba będzie liczbą parzystą, a nie może być parzystą, czyli musi stać liczba 75. Tutaj jeszcze można byłoby zapisać na tych dwóch ostatnich miejscach liczbę 50 i na pewno dwa zera. Natomiast w tych przypadkach obie te liczby, gdybyśmy mieli taką sytuację, to obie te liczby, te dwie ostatnie, byłyby liczbami parzystymi. Czyli te dwa przypadki, o te, musimy wykluczyć. Pozostają nam tylko i wyłącznie te dwa pierwsze przypadki, które zapisałam. I teraz przekształcimy sobie te wyrażenia na trzycyfrowe symbolicznie. Dlaczego? Dlatego, że popatrz, tutaj na tym ostatnim miejscu mogą stać tylko dwa przypadki, tylko 25 i tylko 75. Więc tutaj zapisujemy, że mamy tylko dwie możliwości. Dobrze, wracamy teraz do treści zadania i patrzymy, że liczby mają być liczbami naturalnymi. Zgodnie z definicją liczb naturalnych, liczbami naturalnymi są wszystkie takie liczby, które wyrażają naturalne całości. Czyli będzie to na pewno 1, 2, 3 i tak dalej. Natomiast my tutaj będziemy musieli wybrać na pierwsze i drugie miejsce liczby z następującego zbioru. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 oraz 9. I teraz liczebność tego zbioru wynosi 10. To znaczy, że w tym zbiorze, o tutaj w tym, jest 10 elementów. I teraz popatrzmy, jeżeli będziemy chcieli tutaj na pierwszym miejscu postawić jakąś liczbę z tego zbioru, to możemy wybrać tak naprawdę liczbę od 1 do 9 włącznie, czyli albo jedynkę, albo dwójkę, albo trójkę, albo czwórkę, albo piątkę, albo szóstkę, albo siódemkę, albo ósemkę, albo dziewiątkę. Jeżeli wybierzemy 0 i wstawimy je tutaj, to my w rezultacie uzyskamy nie liczbę czterocyfrową, tylko trzycyfrową. To znaczy, że to miejsce możemy obstawić na 9 sposobów. Dlatego tutaj zapisuję dziewiątkę. Natomiast w tym miejscu już może stać dowolna liczba spośród tych 10.
Więc zapisujemy tutaj 10. No i jeżeli będziemy chcieli zastosować regułę mnożenia, to po prostu te wartości liczbowe będziemy musieli przez siebie przemnożyć, czyli będzie to po prostu odpowiedź B.